Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Swag and Sorcery. I dzisiaj dwa questy na wstępie zrobione. Och, ile ja się nafarmiłam. <laughs> To wy sobie nawet nie wyobrażacie, a przed chwilą nawet wróciłam z kolejnych wypraw. E, tu się zrelaksujemy. I przede wszystkim przecież mamy staffa, tylko że ten staff jest na level siódmy, ale ja mam pieniążki, bo ja porobiłam jakieś naszyjniki, pierdółki, posprzedawałam. No niestety, trzeba było to porobić. I tobie zrobię tak, level siódmy. Tobie też zrobię level siódmy. Tobie zrobię level dziewiąty, bo ty mi coś padasz za często. I Hoshi, ja tobie dam stamina, siła, stamina. Wydam na ciebie pieniądze, bo ty jesteś... O, jeszcze odwrotnie włożyłam. A może dlatego oni mi padli, jak przez przypadek chyba źle włożyłam. Nie, ale to ty mi padłeś, nie? No nieważne. E, e, e. Teraz tak, ja w ogóle mam trochę rzeczy do porobienia i znalazłam Elegant Breastplate, to jest właśnie ten jeden, który znaleźliśmy. To teraz mam na niego blueprint, możemy sobie je zrobić, więc ja chyba go sprzedam na razie, ten co mam jeden. I jeszcze e, hełmik. Wiecie co, ten hełm to ja chyba zrobię, ale to ty idziesz tutaj. Tutaj czy coś znalazłam? Chyba nie. A w broniach też nie. A ten Frost Axe powinnam przecież zrobić. Sad planki i... Dobra, to, to mi będzie potrzebne. Z pięć. Mm. I planki za trzy zrobię. No, trochę tego jest do zrobienia, ale okej, to będziemy sobie robić kiedy indziej. Dobra. Wy jesteście gotowi na wyprawę? Nie. Ty musisz zrobić te planki, ty robisz to. Teraz tak. Rosalinka, ty dostajesz tego staffa. Hełm w ogóle, co ten hełm daje? Siłę i życie. Uhuhu. No to moglibyśmy go dać Ediemu na przykład. Albo moglibyśmy go dać Hoshiemu, i, ale to ci zabierze damage, ale da ci defense. Wiecie co, ja bym to chyba dała Ediemu, bo... <laughs> Jak on wygląda? Bo oni już sobie nawet radzą na tym, na tej drugiej mapce, ale właśnie nie do końca. Więc jakbym mu dała ten hełm, to może by mu szło lepiej.
A ten hełmik jest gorszy. Hoshi, a jakbym zamieniła ci damage na jednak życie, żebyś ty trochę miał większą przeżywalność, bo tobie coś kiepsko to idzie. A teraz mogłabym, czekaj, zrobić Frost Axa? Nie, bo potrzebuję jeszcze te, o te dwie, tak? No i dobra, i zrób tego. Ty już możesz iść tutaj. I wy możecie w sumie pofarmić o to. To chyba było y, kiepszczejsze. Yy, dobra. Co my tu dostaniemy? Maska. A kto ją może założyć? Bo ona straszy naszych wrogów? A, o kurde. A... Plus jedenaście rezystansu na damage. Następnego czasu, aż heros zostanie uderzony. Ojejku. Ale staminy daje też dużo. Tylko że to jest na level ósmy. No to Hoshi może to oczywiście założyć. I będzie miał dużo defa. Dobra, <laughs> załóż. Pięknie wyglądasz. No, ale Rosalinka... Wiesz co, bo ty masz ze zręcznością, to bez sensu. Załóż ten hełm lepiej. Ja ci później zrobię jakiś lepszy. Albo tutaj z damage'em. Ale to physical damage to nie. Czekajcie, mamy event. dziesięć koton. Dobra. I znowu dałam na marne te dziesięć kotonu. Zawsze muszę ten koton dawać na marne. To na razie nie robię. Wy jesteście na wyprawie. Czekaj, bo ja miałam jeszcze ci ubrać. Jeszcze aksa miałam tobie dać. O. A, i teraz tak. Kurde, Hoshi. Znowu dwadzieścia defensu ci spadnie. No to, to nie. Może tego aksa damy Ediem, a Eddie nie może, bo, bo nie ma statystyk w ogóle. czterdzieści cztery siły, ty masz czterdzieści dwa siły. Ale to by ci bardzo damage podskoczyło wtedy. Podniosło. Stamina dwadzieścia trzy, a ty masz staminę, mój drogi, dwadzieścia. Ile mam pieniążków? Hmm. Weźmy sobie to na razie. O, jeszcze crossbow dostaliśmy. No i kolejna misja na całe szczęście. Co my tu mamy? dwadzieścia tych. Mamy, mamy już szesnaście ich. O tych, tych zielonych, o właśnie.
A one wypadają tutaj? Tylko tutaj. Dobra, to idźcie tu. Mam nadzieję, że z tym uzbrojeniem wam to jakoś pójdzie. Nie, znowu źle. Um, czy ja was mogę jeszcze jakoś, kurczę, dziwnie ubrać? Chyba nie. Dobra, zobaczymy. Wy idziecie tu. Ale podoba mi się. <laughs> O, i duch. Elit... A nie, poczekaj, ja patrzę. Tak, ja potrzebuję elitarnych duchów? Nie, elitarnych guli. O, dostałam znowu jakiś achievement. Za sto czegoś. Nie wiem, czy ty straszysz, czy nie straszysz tym mopkiem. Niby przychodzi ci życie co chwilę, więc... O, a tu mam jakiś blueprint. Ale to jakiś niebieski, znaczy zwykły taki siwy, o, nie niebieski. Czy wy nie macie potków? No nie macie, kurde. I co teraz? Dacie radę to zabić? A ty masz potki? Ty masz. Ale sobie sama nie... A, i to zabiło wtedy tego przeciwnika. No tak, tak było napisane. Nie, to... Tak? Tak było napisane chyba. Że jak Eddie zginie, to zabija przeciwnika, który go zabił. Bardzo dobrze. No dobra, udało wam się. A wy? Ty w dalszym ciągu masz trzysta dziewiętnaście życia, a i tak dostajesz bęcki. Chociaż w sumie jako tank, no to dziwne, żebyś będków nie dostawał. <laughs> O, i już mamy dwadzieścia. No dobra, to co my tu dostaniemy? Broń. Okej. Co ty masz tu za broń? Tą samą, tylko że plus dwadzieścia wampiryzmu i więcej zręczności. Tylko że ona jest troszeczkę słabsza. I tam masz Ice Resistance, a tu masz Dark Resistance. Ale ja to chyba wymienię, bo ty będziesz się bardziej leczył nią. To nie jest chyba głupi pomysł. Co ty, Noel, na to? Jak my stoimy w ogóle tak? To kosztuje dwa tysiące. Dobra, na razie to sprzedam. To mogę sprzedać. To i to. Ej, ten musket jest... Kurde, on jest dobry, do, dobry nawet. Ale mamy tylko jednego. Hmm. Pokrawćmy trochę rzeczy, bo ja mam dużo surowców i przydadzą się pieniądze. Ty idziesz tu, ty idziesz tu. No niestety tej skóry, z tą skórą mamy kiepsko.
To możecie pokrawcić. Ty możesz iść tu, pokrawcić potki na przykład. I manę. A ty możesz iść w sumie nigdzie. A może... Może zrób tak. Nie, nie tu. Nie tu. Niestety trzeba to tak przesuwać, bez sensu. Eee, dobra. I krawcom. A jak my stoimy w ogóle z tym? No dobra, dam wam trochę relaksu. Mamy tysiąc pięćset kasy. A te elitarne gule to są oczywiście w tym Battlefieldzie. Hmm. E, I znowu to czy to? Dobra, bierzemy zucchini. O, udało się. Znowu na jakiś crossbow dostałam printa. Eee, Simple Musket. Zaraz, ale ja już chyba miałam ten crossbow. Bez sensu. Tu mam na Spira. Aha. Hmm. Ale on jest... Dwa set planki jeszcze. Pokaż mi to. Czekaj. Craft. I tu weźmiemy tak, dwa set planki, to zaraz się wykrafci. Tu masz to, widzę, ładne statystyki, mój drogi. Mógłbyś... <laughs> Dwa set planki. Wiesz co, zrób jeszcze dwa. I teraz ty dzięki temu będziesz mógł zrobić Spira. I tego Spira może damy... Ty jak tu stoisz? piętnaście procent. Siła. No ty jesteś tankiem, ja tobie powinnam wszystko dawać. Ale nie mam nikogo takiego na siłę typowego. Może Eddie będzie na siłę. Dobra, zróbmy equip. I teraz tak. Jak dam ci to, to będziesz mega damage, ale ty jesteś tankiem, kurde. O, to ci nawet polepszy statystyki. I siła. Yy, I defa jakoś. Aha, bo to ma natural damage. Do defa tak niezbyt, ale... Ty masz kiepską broń, muszę przyznać. O kurde, Hoshi, to może dlatego ty taki jesteś kiepski, a tu? O matko, sześćdziesiąt damage'u. Ale tu jakbym ci dała... Nie no, ten spear jest o wiele lepszy. Wiesz co? Masz ty tego speara. Yy, I zrobimy po prostu jeszcze jednego. Co wy na to?
I nawet jeszcze jednego, żeby sprawdzić, czy będzie lepszy, najwyżej sprzedam, bo pieniądze są mi potrzebne, a to będzie pewnie drogie. <clears throat> E, fire damage i siły dwadzieścia pięć. To jest troszeczkę gorsze. A ten twój? Gorsze. No i elegancko. I teraz patrzcie. Sprzedajemy tak, sprzedajemy Frost za tysiąc sześćset, sprzedajemy to za tysiąc dwieście, sprzedajemy to i sprzedajemy to. I mamy niesamowite pieniądze. Teraz ty wracasz tu. Ty, a może bym ich zmiksowała? Bo ja mam tak, dwóch dobrych nawet ludzi i dwóch słabych. A ja bym tak na przykład tego stąd, chociaż nie, bo on jest słaby dosyć. Hoshi nasz. E, tylko teraz jeszcze, żeby wyekwipować to, potrzebuję dziesiąty level. Więc na przykład Hoshi, ile, ile ty potrzebujesz pieniędzy? tysiąc pięćset. No dobra, wygląda byś miał pierwszy. I teraz ty, dziewiąty level, tu też mi zabrakło trochę, ale Hoshi, ty możesz, możesz się ubrać w to. czterdzieści defensa ci to da. To by ci dało defe-, de-, damage, ale Eddie, tu ci da damage, ale zabierze ci defensa. Eddie, to w ogóle masz te potki, bo widzę, że kiepsko. Nie, zostawimy na razie tak. I teraz tak, wyjdziecie tu. Wy idziecie tu. Zobaczmy, jak oni sobie będą radzić z tymi spirami. O, tu pięknie damage od ognia i w ogóle idą. A zaraz, wy jesteście tą gorszą niby ekipą. A damage, widzę, idą piękne. I to od tanka. Takiego ala tanka, no bo czasami jednak te bossy, te moby uderzają te osoby z tyłu. Więc tak też nie do końca taki tank. Mm, o, uleczysz się czy nie? Aha, bo oni, no tak, przed uderzeniem się zawsze leczą. Po prostu marnują kolejkę, jeżeli chodzi o uderzenie. Mamy tu jakieś bossy? Nie. Wiesz co? Bo on jak cię uderzy, on potrafi naprawdę mocno uderzyć, no właśnie.
Nie, wyłącz tego spela, bo widzę, że na zielono mi się ludki świecą. Ale chyba nie trafiliśmy na żadnego um, elite ghoula. Tu się udało. Pięknie, dwie stówki przynieśli. No, ci trochę mniej kasy przyniosą, ale zawsze coś. Mamy event. Execute i rehabilitacja. Spróbujemy jeszcze raz rehabilitacji. Niestety nie wyszło, wszyscy są unhappy. Ten, dam, damy im trochę na pocieszenie. Ale udało się wygrać. Najgorsze jest to, że tych elitarnych guli, kurczę, musimy bić. To, to może teraz dla odmiany wy idźcie tu, a wy idźcie tu. Tobie trzeba było tylko troszeczkę życia może jeszcze podnieść, Rosalinko. Kurde. Chyba moja celność jest dosyć kiepska, no właśnie. Jednak tą zwinność trzeba będzie podnieść. Ona wpływa na celność, na uniki, na celność. Ja widzę, że oni często, oni często pudłują. Zaraz wydamy kasę na zwinność, zwłaszcza że tam po stówce to można trochę podnieść. Jakby mnie pudłowali, to by o wiele lepsze hity dawali. <laughs> Mamy tutaj znowu jakiś, jakąś czapajkę, ale to też taką zwykłą, siwą. Nie ma żadnych elitarnych kurczę guli. Teraz sobie zobaczymy tą czapajkę, bo to już jest koniec, tylko ostatni koton. Okej. Okay. Tu będzie? Nie. O, tu mamy w ogóle jakąś... O, szansa na wyleczenie całego party. To już mi się podoba. Cztery Sorrow Stony. Akurat. Wiesz co, idź ty to zrób. A to co było? Aha, to powiększa ice damage. Też ładnie. No i ta skóra, kurde, z tą skórą będzie ciężko. Mm. Wiesz co, ty możesz iść. Aha, bo to nie to jest potrzebne. Dobra, jak już tu jesteś, to sobie pokrawć. Wyszło wam, rozumiem. Chyba wyszło. Wiecie co, ja to sprzedam.
Skąd ja to mam? E, to też sprzedaj. I miałam w ogóle im dać e, zwinność. Przede wszystkim to im. Co to jest? Aha, szansa na kryta. No to też dobrze. Bo oni mają, aha, po trzydzieści, trzydzieści trzy, a tu patrzcie, pięćdziesiąt dziewięć, a tu jest dwadzieścia tylko też. No dobra. Teraz możemy w ogóle ciebie level up zrobić, mój drogi, na dziesiąty poziom. Ale to mi na razie nie jest potrzebne. Znaczy, chyba jest, ale nie aż tak bardzo, w sensie wiecie, o co mi chodzi. Nie mam nawet, żeby go w co ubrać. Yy, ty masz dwadzieścia jeden szansy, dobra, ale to i tak już jest niebieskie. Nie wiem, czy możesz to lepsze ukrafcić? O, nie mam tego. osiem. Okej, i teraz kto to będzie nosił? Co mi to daje? Resa na Ice Damage i dwadzieścia sześć defensa. To mi daje dziewiętnaście staminy, więc bym zamieniła staminę na szansę na wyleczenie całego party. Tu zwinność i życie bym wymieniła. Ale mam więcej defa, to tylko pięć procent spadnie, ale spadnie też damage, no bo on ma tu zwinność w tej klacie. Eee, ty, moja droga. Aha, ty i tak tutaj masz plus jedenaście do dark damage'a. A tobie spadnie życia trzydzieści cztery. Gdzie jednak to jest sporo. Chyba Hoshi to na razie zatrzyma. Muszę zobaczyć, jak to ten healing party będzie wyglądał. A, wiecie co? Wydam te tysiąc sześćset, bo mnie wkurza, że to cały czas tu wisi. Jestem ciekawa tych prezentów. Możemy dać na przykład tą klatę komuś, ale nie. Daję te cztery kotony. Zawsze za te cztery kotony dostaję coś fajnego właśnie, a za dziesięć kotonów dostaję nic. Dobra, zobaczmy sobie ten mieczor jeszcze. Stamina, ice damage, natural damage. Naprawdę wygląda ładnie.
Ale mamy lepsze. Jakby nie patrzeć. Także dziękuję bardzo, fajnie było. E, no dobra. Trzy osoby możemy. E, ty idziesz przede wszystkim, bo ty jesteś na kolorowo ubrana. Czekaj, a jakbym ciebie? Ty jesteś zielony i siwy, a ty niebieski tutaj. Myślę, że tą trójkę wyślemy. A jak przeciw... A czemu? Cztery osoby. A gdybym wiedziała, to bym moje cztery wzięła. To nie są moje cztery, chyba nie. W ogóle dlaczego pies jest w jury? Ale dał nam szóstkę, więc spoko. <laughs> Pies zaszczekał. O, pies się cieszy, dziewiątka. Ten ma taki Elvis trochę. Tu bardzo fajny szaliczek. Dobra, zobaczymy rezultaty za chwilę. <laughs> Ej, co my tu mamy jeszcze? Tak, elegant. Hmm. Bo mi się podoba ogólnie ten set, bo on tak, tutaj ice damage daje. Tylko że tak, spodnie. Co my mamy za spodnie swoją drogą wszyscy? Ty masz te spodnie, tak? Nie, ty masz te drewniane, że się sam leczysz troszeczkę. Ty masz beznadziejne spodnie, Noel. Wy macie wszyscy beznadziejne spodnie. To może wam by te spodnie narobić. Pierwsze miejsce Noel wygrał. I trzecie do tego jeszcze nasza Dynka. I Rosalinka szósta niestety. dziesięć. O, sweet grass jakieś dostaliśmy, nie wiem co to. Ale sześćset golda, co jest spoko. No i też gwiazdki. Okej. Mm, potki. Dawno nie farmiłam tej pierwszej e, tej pierwszej planszy. Teraz tak, ja to chciałam, tak? Grab e, damage, tak? Tylko potrzebuję, aha, te stony. Już chyba nie mam na jeden. To niestety mi to nie wyjdzie. To sobie zrobię pięć. Okej. Okay. Um. Jednej mi zabraknie kulki. A co do tej kulki w ogóle jest potrzebne? Na Battlefieldzie można wykra- wy ten, wydropić łzy. No dobra, to leć. Cie. Lećcie. <laughs> No i ty już możesz skoczyć tutaj.
Ty możesz wskoczyć tutaj. I możecie lecieć tutaj. Bo ja bym chciała, kurczę, dokończyć tą główną misję, a jeszcze aż trzy elitarne gule musimy zabić. To jest naprawdę dużo moim zdaniem. To mogę sprzedać. Aha, ja chciałam zobaczyć, jak to będzie działało, jak ty będziesz miał szansę. Nie, nie, ty, ty tutaj. Jednak wyleczyć tą naszą drużynę. Nie wiem, jak to działa, jeszcze się nie wczytałam. Beginning of a character move. Aha, czyli na każdym początku ruchu? Czyli teraz? Tak. trzydzieści jeden. Ty się sam leczysz dwadzieścia. dwadzieścia pięć się wyleczyłeś. dwadzieścia pięć się wyleczyłeś. Hmm. No heal jednak tutaj jest mega potrzebny, jakby nie patrzeć. Tylko że ty i tak masz słabego defa, więc dostajesz niezłe bęcki. Ta klata jest słaba. Powinien ktoś z tyłu nosić chyba, żeby healować. Zaraz coś pomyślimy, komu by to ubrać. Tu się udało. A nie, to jest szczur. Ty masz jakby co pod kim? Masz. No i kurczę, dalej te... Ale wy macie zeza. Przecież tak wam polepszyłam tę celność. To cię wyleczę może. Wylecz się jeszcze sam. Pięknie. Znowu, dobra, zucchini. Tym razem zucchini nie wyszło. Okej. No dobra. Kasy trochę znowu mamy. Ale i tak ja muszę przyfarmić, moi drodzy, te gule. Nic poza tym nie jesteśmy w stanie zrobić. Chyba że możemy sobie group heala na przykład yy, wynaleźć. To też trochę zajmie sześć minut. A tak poza tym to chyba nic ciekawego nie ma. Poza tym, że ta klata... Poczekaj, ja się na razie tą klatę dam. Eee, na przykład Rosalinka, tylko że ona ma... Ona zwiększa damage party. A tak to by leczyła party. A Noel za to No ale za to ma trochę większy damage dzięki tej klacie. No ale wiesz co, założymy ci ją na chwilę. Ja bym tobie na przykład mogła w zamian za to tak trochę podwyższyć ten, ten zwinność, o tak ręcznie. Czemu natural damage ci wzrasta? No ale nie wiem, okej, może być. Ta inteligencja też jest nawet spoko, no bo jednak te resistance daje. Za stówkę. Nie po pieniążkach, co? Dobra, moi drodzy, ja się tu z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym postaram się już zacząć, jak pokonam te elitarne gule, żeby jednak coś się działo. Także do następnego. Bye!